Hejka kochani, dzisiaj nagrywam drugą część świąteczne, e, świątecznego update'u na Brookhaven, bo wtedy się tak śpieszyłam, tak szybko wszystko gadałam, że dzisiaj będziemy na spokojnie wszystko mówić, będziemy wszystko zwiedzać, no i tak dalej. Ja się już ubrałam świątecznie, zimowo, więc teraz idziemy zwiedzać Brookhaven. Tak jak już wiecie, tutaj mamy bardzo dużą taką choinkę, o, ona jest na cały Brookhaven prawie, więc teraz idziemy tutaj, ym, na tutaj sprawdzić, bo tutaj są prezenty, tak ładnie wszystko ustrojone, choinek nigdy nie za wiele, prawda? Tak ładnie świeci słońce, mogłoby się bałwana ulepić, no ale na Brookhaven nie mamy takiej opcji, a na Berry Avenue, jeśli widzieliście albo i nie widzieliście, ale nagrywałam update właśnie świąteczny na, na Berry Avenue i tam było więcej dekoracji, więcej e, właśnie takich e, ozdób, e, więcej światełek i nawet mogło się kupić swoją e, choinkę. Więc na, e, na Brookhaven niestety tak nie ma, no ale są ustrojone choinki. Tutaj jest przed e, właśnie galerią handlową, to, to tak można nazwać. Choinka jeszcze powrócił. Burger Bar. To go bardzo nie było długo. Był na starej mapce Brookhaven i dobrze, że wrócił, bo on jest w stylu właśnie świątecznym też. Ja też jestem już w stylu świątecznym i mm, właśnie świąteczna jestem. Właśnie wszędzie są na budynkach kokardy lub takie laski cukrowe, bo teraz popularne są kokardy, jeśli chodzi o dekorację. Więc tutaj jest właśnie dużo czerwonego, bo to jest Burger Barn. I jeśli tu będą jakieś sekrety, to ja wam oczywiście pokażę. Ale tu są takie fajne pomieszczenia, gdzie, w których mogą być właśnie sekrety. Tu na przykład, o patrzcie, mamy y, pracownik tygodnia albo pracownik dnia. Na przykład patrzcie, y, Paulina. O, Pauli wpiszę i patrzcie, jestem ja! Normalnie jestem pracownikiem dnia, jak super! Idziemy teraz zwiedzać drugą połowę Brookhaven, czyli tutaj. Tutaj mamy e, ślizg Świętego Mikołaja, czyli tu będą sanie Mikołaja. Ja niestety nie mam premium, nie mam Game Passa, więc mi się nie wyświetlają te sanie. Ale na drugi rok, jeśli będę miała Robuxy i będę miała tego Game Passa, to się przelecimy takimi saniami, ale y, w tym roku na święta niestety chyba nie będę miała Robuxów i nie będzie mi się wyświetlało, ale obiecuję wam, że kiedyś nadejdzie taka chwila. Więc idziemy zwiedzać i tutaj przy banku jest nowy bank i właśnie jak widać z dala jest kokarda i prezenty. Tu jest właśnie dużo ustrojone, patrzcie, nawet basen jest przykryty śniegiem. To jest bardzo czerwono, bardzo jest ustrojone. Choineczka nawet jest przy przedszkolu z prezentami dla dzieci. O, przy szkole. Ej, patrzcie, jak tu mało jest. Ej, nie, my musimy to sami ustroić. My musimy to sami ustroić. Bierzemy worek z prezentami i tu roznosimy dla grzecznych dzieci. I możemy też dać choinkę, nie? Choinek nigdy nie za wiele. Możemy tutaj dać, nie? O, możemy dać. Super, mega, mega się cieszę. Tego możemy dać. Super. E, od razu lepiej idziemy teraz zwiedzać szpital. Dla chorych dzieci też coś musi być, więc tu nie jest za dużo ustrojone, ale zrobimy tak, żeby było bardzo ustrojone. O, zrobimy na przykład tutaj choineczkę. Jak się wchodzi do szpitala, to tutaj muszą być balony, co nie? Świąteczne, lizakowe, wszystko tu musi być. Ehm, tu jest też taki wieniec. O, tu, o, kokardy są. No i ślicznie. Idziemy teraz na działkę jakąś. Może jedenaście. I spróbujemy sobie zrobić jakiś domek świąteczny. Czy on będzie świąteczny? Chyba tak. Bierzemy na przykład taki. Czy on będzie świąteczny? Czy my go musimy sami udekorować? Nie, on będzie świąteczny, ale też możemy go sami udekorować. Na przykład możemy tutaj sobie dać balona, możemy tutaj sobie dać prezenty, możemy sobie dać choinkę, bo choinek nigdy nie za wiele. Ja też e, wiem, że ja to dużo razy już to powtarzam, ale choinki, bez choinek świąt, świąt nie ma, prawda? I bez prezentów. Więc idziemy teraz zwiedzać ym, może od tej strony i bierzemy, czy w ogóle można z, y, tak jakby, tak jak w Halloween, zbierać auta, na przykład cukierki, ym, ten, zbierać i zdobywać auta nie można, ale czy my mamy tu jakieś świąteczne auta w ogóle? Nie mamy. Nie mamy świątecznych aut, ale możemy pojechać sobie na, o, na roweru. O, na śniegu. <laughs> Na śniegu, nie no, żartuję, na śniegu to by się przydało um, chodzić, nie? Jestem tak ciepło ubrana, taki mam szalik, taki, taki mam uszka, taki mam ogonek, właśnie mam ogonek z laski cukrowej, patrzcie.
Tu, o, w szkole już byliśmy, to tutaj możemy pozwiedzać sobie. Sobie, widzowie, wzięłam autko, żeby mi wygodniej było zwiedzać. I tu możemy od góry zwiedzać. Patrzcie, tutaj ktoś jedzie na koniu. Policja też chyba jest udekorowana, albo i nie. Policja nie jest udekorowana, ale dużo rzeczy jest udekorowanych. Więc teraz jedziemy, gdzie by tu pojechać? Hmm. Wiem, wiem, wiem. Jedziemy do kempingu, tam nad jezioro, tam też może być udekorowane i tam może być stok narciarski. Więc jedziemy, to chyba w tą stronę było. Albo i się mylę, nie wiem. To było w tą stronę, widzowie. Ej, to nie w tą stronę, Jezus. Nie, to ja się tam przeteleportuję. Wiecie co, ja się tam przeteleportuję. I to jest działka. Eee, czekajcie, to jest działka. O, trzydzieści. No. trzydzieści, jest, jesteśmy. To wszystko pokryte śniegiem, nawet e, okręt jest pokryty śniegiem, patrzcie. Tu by się lodowisko dało zrobić. Taki na Berry Avenue. O, tu jest wieniec, tu jest wszystko czerwone. Idziemy teraz na kemping i tam też obok może być stok, a nie, bo nie jest zaśnieżone. Ale dziwnie, że tutaj jest u góry zaśnieżone, a na dole nie ma. Kemping też jest e, w śniegu. Jest... O, nie ma śniegu, szkoda. Jest tutaj camping i jest kokarda, o, fajne. Idziemy zobaczyć na górę. Tam na te, jakby to nazwać. Idziemy na te drony, o. I idziemy pozwiedzać sobie, w sumie będziemy lecieć. I będziemy zwiedzać sobie z góry, z lotu ptaka, całe Brookhaven. Więc lecimy, lecimy, biegniemy, biegniemy. I ja mam tu speeda włączonego, więc bym się teraz... O, dobra. Idziemy na ten dron i lecimy. No halo, ej, one... Myślałam, że... Ej, one nie działają chyba. Ej, patrzcie. O, działa, dobra. I patrzcie, jak tu możemy sobie zwiedzać. Normalnie mogę wziąć rolnetkę i ja teraz nie spadnę. Gdzie jest rolnetka? Tu. O, i bierzemy i patrzcie, jak to się świetnie prezentuje. Tu są prezenty, tu są choinki, tu jest czerwone, tu są sanie, w ogóle tu są wszędzie prezenty, na domach też są laski i wszystko. To tak fajnie się zwiedza, że normalnie, widzowie, ja bym aż poleciała tam na tą stajnię i y, zrobić coś świątecznego. Albo tutaj się zatrzymię, o, na tym.
Dobra. I biegniemy do stajni, bo widzę, że ona też jest udekorowana. Więc teraz lecimy do swojego em, domku może. Tutaj jest tak fajnie udekorowane. Możemy też dać oczywiście choinkę, żeby konie mieli, miały przyjemność. Dobra. I możemy dać balony, co nie? Tylko że, a nie. Możemy dać e, światełka. Ła! Oj, one lewitują. Możemy dać tutaj. O, koniom. Światełek nigdy nie za wiele, prawda? Prawda. Bierzemy tak, bierzemy tak. Bierzemy tak. Jak to limit wyposażenia mamy? Dobra, to mapy. Dobra, to ja to usuwam i lecimy do domku. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja jeszcze Wam pokażę moją drugą postać świąteczną i możecie ocenić, czy ta lepsza, czy ta lepsza. Ja tu wszystko usuwam, bo nie będzie mi już to potrzebne. I e, robię tutaj tak. I robię, czekajcie, robię tak i robię... Nie, czekajcie, gdzie to jest? Gdzie to jest? Hmm. Tu, a Merry Christmas. Jest tak. I jest jeszcze Merry Christmas. Czekajcie, bo było drugie Merry Christmas, ale gdzie jest to Merry Christmas? Ej, mia... O, tutaj jest, patrzcie. Tak się prezentuje. Tak byłam na ostatnim update'cie, co nagrywałam. Na part jeden Brookhaven. Więc subskrybujcie, łapkujcie, jeśli wam się podobało, to piszcie w komentarzach, a ja już się z wami żegnam. Pa!